Bardzo lubię mówić o naturalnych preparatach, które wspierają nasze zdrowie, o ziołach, które możemy wykorzystywać w naszym codziennym menu, w naszym planie żywieniowym. Wręcz możemy na nich bazować, oprzeć swoją, swój plan odżywiania o warzywa, dobre owoce, dobre to znaczy wysokiej jakości, o niskim indeksie glikemicznym. Uwielbiam mówić o dobrych tłuszczach, czyli o oliwie, o dobrej jakości oleju lnianym i temu będą poświęcone nasze kolejne spotkania. Ale tak jak obiecałam, skupię się dzisiaj na dwóch najgroźniejszych substancjach, które są dodawane do żywności, czy, to, czy tego chcemy, czy wolelibyśmy tego nie mieć, ale po prostu tak jest. Ta żywność nam smakuje, czasami sięgamy po nią, bo nie ma czasu, bo gdzieś pędzimy, stanowi ona ogromną wartość kaloryczną, czujemy wtedy brak głodu, czyli sytość, natomiast długotrwały efekt stosowania tego typu produktów będzie bezpośrednim zagrożeniem dla naszego zdrowia, a czasem i życia. To, co do Państwa mówię, jest poradą niemedyczną. Mimo że skończyłam Akademię Medyczną, ale wspieram ten bardzo zdrowy styl życia i projekt Zrozumieć Zdrowie ma służyć właśnie wiedzy, którą ja podzielę się z Państwem i liczę na to, że będzie to dla Was przydatne, że to będzie wartościowe. Nie tylko moje porady będą dotyczyły świata ludzi, ale również świata zwierząt, bo każdy z nas żyje w miłości ze swoimi pupilami. Oczywiście jedni decydują się na taki, podjęcie takiego obowiązku, a inni nie, z różnych przyczyn. Różnie się nam życie układa. Ja, jak wiecie, mam trzy pociechy, za które jestem odpowiedzialna, więc zawsze gdzieś tam y, o nich pamiętam i y, staram się też w naszych spotkaniach i na tą kwestię zwrócić uwagę, bo to, czy, co nawet podamy naszym pociechom jako drobniutką przekąskę, to długodystansowo w organizmie zwierząt, które mają troszkę inny układ trawienny, inny układ enzymatyczny, również dla nich może być odżywcze lub szkodliwe. Dzisiejsze nasze spotkanie będzie poświęcone tłuszczom utwardzonym trans i węglowodanom, czyli cukrom.
Oczywiście, tak jak powiedziałam, i tłuszcze są bardzo ważne, chociażby w kondycji naszej skóry, a kolejne nasze spotkanie będzie dotyczyło tego, jak żyć długo, w młodości, w radości, z piękną, promienną skórą. Opowiem Wam o dobrej skórze, bo e, już za chwileczkę będziemy nakładać lżejsze ubrania, coraz tej skóry będzie więcej odsłaniane i chcemy mieć ładną, promienną skórę, gładką, bez zmarszczek. W związku z tym opowiemy sobie, jak utrzymać taką skórę, jak spowodować, żeby tych zmarszczek było mniej, posługując się wyłącznie naturalnymi rozwiązaniami. Powiemy sobie o antyoksydacji. Ale dlatego łączę to z tłuszczem, bo głębokie warstwy skóry oparte są na dobrej jakości tłuszczach i tych tłuszczy nie należy się bać, tylko należy zrozumieć, które tłuszcze są dla nas dobre, a które będą szkodziły i prowadziły nie tylko do procesów starzenia, ale również do ogromnych problemów zdrowotnych, do stanów zapalnych i wtedy będzie nas prześladował ból, towarzyszył nam każdego dnia, różne, o różnej etiologii. Mogą być to migrenowe bóle głowy, bóle związane ze złym trawieniem, bóle stawów, bóle kości, a przecież nikt tego bólu nie chce. Ale też mamy ogromny problem, żeby zrezygnować z pewnego rodzaju produktów spożywczych, które nam smakują, po które często y, sięgamy, które są tak naprawdę w wielu placówkach gastronomicznych szybkie, właściwie na wyciągnięcie ręki, więc może nie zmieniajmy od razu wszystkiego od razu, y, tylko stopniowo, stopniowo, małymi krokami zacznijmy uważać na to, co stanowi naszą tak zwaną żywność, co się znajduje w naszym planie żywieniowym. Coraz więcej jest produktów z tłuszczami utwardzonymi. Dlatego chciałam na to zwrócić specjalną uwagę, bo są też tłuszcze, które są zawarte na przykład w mleku krowim. Mówię tutaj o kwasie wakcenowym, który jest też tłuszczem utwardzonym, jest uwodorniony, ale to jest tłuszcz, który daje natura. I teraz rozróżnimy te tłuszcze, które zniszczył człowiek, i do takich tłuszczy należą niestety wszelkiego rodzaju przepyszne przekąski typu fast foody, Produkty typu frytki, pizze słabej jakości, wydawane szybkie jedzenie w wielu punktach gastronomicznych, gdzie smażenie wielokrotnie odbywało się na tym samym oleju i to jeszcze w dodatku złej jakości, no i margaryny wszelkiego rodzaju. Mimo że reklamy, które oglądamy, mówią zupełnie co innego, ale jestem jednak farmaceutą, chemikiem. Widziałam, jak jest to tworzone na studiach farmaceutycznych. Jeszcze przynajmniej trzydzieści lat temu był taki przedmiot, który się nazywał bromatologia. To był przedmiot, gdzie badaliśmy jakość żywności. Do piątego miejsca po przecinku były oznaczane wszelkiego rodzaju substancje odżywcze i antyodżywcze. I to już wówczas było jasne i potwierdzone badaniami, a w tej chwili nauka poszła jeszcze dalej, stara się o jak największą ekonomikę w... No ten, war-, ten, ten wariant ekonomiczny niestety jest tutaj wariantem często dominującym, natomiast kwestia naszego zdrowia jest albo pomijana, albo pozostawię to bez komentarza. Po prostu podzielę się z Wami wiedzą. Zatem inne będą tłuszcze utwardzone, które daje nam natura, a inne będą te, które są tłuszczami utwardzonymi, czyli uwodornionymi. Już wspominałam o tym, że te tłuszcze nie, nie muszą być zamieszczane jako informacja, że są one zmienione i niebezpieczne dla naszego zdrowia i nawet nie jest zamieszczona informacja, że to są tłuszcze utwardzone trans. Natomiast jeżeli istnieje informacja, że są uwodornione albo częściowo uwodornione, to są te, które będą niebezpieczne dla naszego zdrowia. W związku z tym one będą nam powodowały podwyższone ryzyko wszelkiego rodzaju chorób na tle miażdżycowym, zawału serca, udarów, różnego rodzaju problemów z naczyniami krwionośnymi, zwłaszcza z tak zwanym mikrokrążeniem, spuchnięciem, yy, zaburzeniami yy, w poziomie cholesterolu i całego yy, tego pakietu cholesterolowego, czyli frakcji H D L do L D L, enzymów. Tutaj można zawsze oznaczyć sobie enzymy ym, typu aspat, alat, G G T P, żeby zobaczyć, czy na pewno ten rodzaj odżywiania, który preferujemy, bądź też skorzystaliśmy z pomocy specjalisty, jest dla nas dobry. Organizm sam nam to pokaże. Jeżeli e, cokolwiek Państwa niepokoi w stanie Waszego zdrowia, to znaczy, że warto wykonać badania i warto zobaczyć, gdzie jest przyczyna bądź przyczyny. I tłuszcze utwardzone mogą być właśnie taką przyczyną. Kolejne, przy, y, kolejne rzeczy, do y, których mogą nas prowadzić, to w ogóle choroba niedokrwienna serca, nadciśnienie, cukrzyca, gdyż są głównymi sprawc-, sprawcami tak zwanej insulinooporności, ale również są przyczyną naszej nadwagi. Nie tylko o zbędnych fałdkach, ym, będziemy tutaj mówić, ale już konkretnych problemach, wręcz epidemicznie rozszerzonych w obecnych czasach i dotyczących nie tylko, y, populacji dorosłych i starszych, ale również młodzieży i o zgrozo dzieci. Tak samo dotyczy kwestia, mm, chorób nowotworowych i wszelkiego rodzaju stanów zapalnych, ale również zaburzeń płodności, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. U kobiet bardzo często są problemy z tak zwaną endometriozą, więc tłuszcze utwardzone trans mogą być właśnie tego przyczyną, czyli źle zbilansowany plan żywieniowy. Źle jest to ułożone. A teraz, y, dwa słowa o tłuszczach utwardzonych, które na przykład są zawarte w prawdziwym krowim mleku. Uwaga, w prawdziwym, nie w produktach light, nie w produktach U H T, tylko w produkcie, który jest zwany mlekiem, bądź też mlekiem zsiadłym, pochodzącym od prawdziwej krowy, która na przykład pobiera pokarm na wspaniałych pastwiskach, niepryskanych żadnymi środkami ochrony roślin. Wówczas w takim mleku krowim są naturalne tłuszcze, które są nam bardzo potrzebne, wspomniany przeze mnie na przykład kwas transwakcynowy. I nad tym kwasem transwakcynowym były wykonywane badania i uwaga, on ma działanie prozdrowotne. On nas chroni przed chorobami nowotworowymi. Dlaczego? Bo potrafi wbudować się w błonę komórkową komórki nowotworowej i blokuje jej fizjologiczny Właściwie to zmienia jej fizjologię, uniemożliwia jej rozwój, więc takie produkty będą korzystne dla naszego zdrowia. To tylko jeden z przykładów, ale są badania wykonane, że w przypadku raka jelita, jamy ustnej u kobiet, y, nowotworów piersi, właśnie ten kwas transwakcenowy jest absolutnie bardzo korzystny i prozdrowotny. Natomiast unikajmy jak ognia złych przekąsek, słabych olejów, y, wykorzystywanych powielokroć do smażenia, wszelkiego rodzaju niezdrowych przekąsek, żywności przetworzonej, fast foodów, margaryny i tego wszystkiego, po który, co nam serwuje system, nie do końca informując nas o konsekwencjach. Zatem nawet jeden procent zawartości takich tłuszczy zmodyfikowanych, tłuszczy trans, tłuszczy niebezpiecznych, jeden procent dziennie w planie żywieniowym długodystansowo predysponuje nasz organizm do dużych problemów zdrowotnych. Druga część to słodycze. Tak naprawdę jest to grupa, której trzeba bezwzględnie unikać, są zupełnie bezwartościowe dla naszego zdrowia. Dlaczego po nie tak chętnie y, sięgamy? Bo nam smakują, bo nasze organizmy są zanieczyszczone pasożytami, formami przetrwalnikowymi pasożytów, grzybami, pleśniami, toksynami i Braku, zaczyna nam brakować tak zwanego mikrobiomu, mikrobiomu naszych jelit, mikrobiomu organizmu, o czym tak wiele mówię i nawet wczoraj nagrywałyśmy odcinek dotyczący właśnie zwierząt. Tam również żywność nie zawsze jest dobrze dla zwierząt zbilansowana i również zwierzęta mogą cierpieć na różnego rodzaju problemy zdrowotne, chociażby problemy ze skórą, problemy z ospałością, problemy z zachowaniem i to samo dotyczy ludzi. Jak wiele osób ma problemy właśnie z depresjami, obniżonym nastrojem, brakiem energii, zaburzeniami snu. I to są problemy, które się nakładają nam jak cegiełki. My próbujemy coś z tym zrobić, ale nie szukamy przyczyny, tylko najczęściej sugerowane są nam rozwiązania proste. Weź Jedną rzecz i to Ci pomoże. Drodzy Państwo, nie. Nie chcę tu nikogo obrażać, nie chcę mówić o złotych miksturach, nie chcę mówić o złotych tabletkach, aczkolwiek są takie rozwiązania i dlatego zrozumieć zdrowie tu na tym profilu tłumaczymy, w jaki sposób radzić sobie ze starannym rozeznaniem, co jest dla nas dobre, a co bezwzględnie powinno być odrzucone. I teraz oczywiście niektórzy obrońcy cukru, osoby, które uwielbiają słodkie rzeczy, a takich ludzi do mnie trafia naprawdę całe mnóstwo, i potem proszą mnie o skuteczne rozwiązanie problemu bądź problemów zdrowotnych, jest pouzależnionych od cukru. Dlatego na to zwracam szczególną uwagę. No teraz y, obrońcy cukru powiedzą, no tak, ale przecież cukier jest potrzebny dla naszego mózgu. Zgadzam się, jest potrzebny. Może dla mózgu jak dla mózgu, ale na pewno dla erytrocytów, czyli czerwonych ciałek krwi. Dlaczego jest dla nich potrzebny cukier? Bo one nie, nie mają tak zwanych mitochondriów i będą pracowały na energii, którą dostarczą dobre węglowodany, które możemy pozyskać z warzyw, z owoców, zwłaszcza z owoców o niskim indeksie glikemicznym, z wysokiej jakości zbóż, o ile dana, dany człowiek może jeść na przykład prawdziwy orkisz bądź też samoprze. Tam również znajdziemy wysokiej jakości węglowodany, ale przestrzegam przed produktami przetworzonymi, przed słodyczami, batonikami, słodkimi przekąskami, bądź też różnego rodzaju bułeczkami o przedłużonym terminie ważności, zapakowany z jakimś dziwnym gazem utrwalającym w torebki plastikowe. Przed tym naprawdę przestrzegam. I jest to cukier tak zwany prosty, do którego często są dodawane barwniki, aromaty, ulepszacze, które zaburzają nam gospodarkę węglowodanową. I często nawet w bardzo młodym wieku, mówię tu o dzieciach, prowadzą do insulinooporności, a potem do cukrzycy pierwszego i drugiego typu. Na ten temat jest nagrane kolejne spotkanie, natomiast w tej chwili zwracam tylko uwagę na to, co wybrać i położyć na swoim talerzu. W związku z tym wszelkiego rodzaju napoje owocowe z dodatkiem koncentratów wysoko przetworzone zawierają potężne ilości cukru i wszelkiego rodzaju gazowane napoje, więc nie tylko jedzenie, ale również napoje mogą być dla nas bardzo niekorzystne, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Jest tego bardzo dużo, ze substancjami niezwykle szkodliwymi. I tu jeszcze tylko powiem o cukrach, które yy, powodują problem z insulinoopornością, czyli z gospodarką jednym z głównych naszych hormonów, czyli insuliną. Yy, czyli produkty, który, po spożyciu których insulina robi tak zwany strzał insulinowy, czyli jest wyrzut insuliny i codziennie powielane błędy żywieniowe prowadzą do ogromnych konsekwencji zdrowotnych. Wybaczcie, że się tutaj nie uśmiecham do Was, chociaż wszystko, co przekazuję, jest przekazane z wielką miłością i troską o zdrowie Polaków, ale nie tylko Polaków, bo wiem, że słuchają nam nas różni ludzie na całym świecie i jest to dla mnie bardzo miłe, ponieważ chciałabym, żeby nasze spotkania miały wartość użyteczną. Zatem węglowodany ukryte, takie jak maltodekstryna, które o zgrozo są często dodawane do tak zwanej żywności instant, czyli weź kubeczek, wsyp produkt, zalej gorącą wodą, zamieszaj, odczekaj trzy minuty i już masz zupkę, kisielek, tudzież galaretkę i inne produkty odżywcze. To nie są produkty odżywcze. Hildegarda o tych produktach mówiła jako goitrogeny, czyli substancje antyodżywcze, a ja powiem bardzo niebezpieczne dla naszego zdrowia. I wszelkiego rodzaju cukry typu, produ-, typu konserwanty, barwniki, polepszacze smaku. Na pewno tutaj warto zwrócić też na glutaminian sodu, benzoesan sodu, które są obok cukru dodawane do naszej żywności i sprzedawane. Hmm, no cóż, reklama dźwignią handlu, ale wydaje mi się, że zdrowy rozsądek w obecnych czasach, gdzie widzimy, jak ogromnie dużo ludzi ma problem zdrowotny, to chyba powinien mieć wartość nadrzędną, żeby zrozumieć swoje zdrowie i zachować je na długie lata w pięknym zdrowiu, w pięknym wyglądzie, w młodości, w dobrej energii i tego Państwu bardzo gorąco życzę.